W Wigilię uroczystości Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w naszym paulińskim zakonie szczególna uroczystość. W naszej paulińskiej parafii w Toruniu pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej dokona się uroczysta konsekracja nowej świątyni. I o tym wydarzeniu będę chciał porozmawiać z proboszczem parafii, z przeorem klasztoru, z ojcem Łukaszem Kręglem. Szczęść Boże!
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Wiele lat to miejsce powstawało, niespełna 30 od początku, kiedy zakon Paulinów działkę pod budowę kościoła i klasztoru otrzymał i w końcu ten moment dla zakonu i parafian upragniony.
Można powiedzieć, że tak, bo w rzeczywistości wchodzimy w 30. rok tutaj pobytu Paulinów na ziemi toruńskiej. Jesteśmy w 29 roku, więc za chwilę rok jubileuszowy 2026. I w tym roku jubileuszowym, po 14 latach budowy kościoła, kończymy pewien etap i rozpoczynamy jakby nowe. Bo poświęcenie kościoła, ten akt, który się dokona, czyli oddanie Bogu tego budynku jeszcze na wyłączność Bogu, to tylko jakby jeden element w życiu tej wspólnoty parafialnej, bo wiara domaga się tego, żebyśmy byli ciągle w drodze, abyśmy ciągle pielgrzymowali i ten kościół, to miejsce ma nam w tej pielgrzymce przede wszystkim duchowej jeszcze tutaj na ziemi pomagać, bo w tym kościele przecież będziemy sprawować sakramenty, w tym kościele będziemy słuchać Słowa Bożego, w tym kościele będziemy się modlić, więc jest to miejsce bardzo długo wyczekiwane przez parafian, prawda, bo jak wspomniałem, budowa kościoła trwała 14 lat, ale początki, czyli 29 lat temu, kiedy pierwsza kaplica tymczasowa, w której byliśmy 29 lat praktycznie, bo w tym kościele sprawujemy dopiero liturgię od odpustu, czyli od 26 sierpnia, więc widzimy, że parafia czekała długo na ten kościół, bo jeszcze budowa klasztoru była wcześniej, wcześniej jeszcze budowa tymczasowej kaplicy z zapleczem mieszkaniowym, klasztornym, więc to wszystko zmierzało do tego punktu, ale dzisiaj możemy cieszyć się z tego miejsca i patrzeć ku przeszłości, bo ten kościół trzeba też popatrzeć na niego w pewnej perspektywie charyzmatu tego miejsca, czyli że ten kościół, można powiedzieć chyba jako jedyny, nie jestem pewien, ale pewnie jako jedyny w Polsce, a może i na świecie jest oddawany Bogu jako dzieło przebłagalne za grzechy przeciwko życiu. I właśnie patrzymy w kościele na główny wizerunek, potężny wizerunek 7-metrowy w kole umieszczony Matki Bożej, toruńskiej patronki życia, gdzie jest przedstawiona scena zwiastowania i z tej sceny zwiastowania widzimy Chrystusa, który wychodzi z łona Maryi. Taka jest teologia tej polichromii. A pod Matką Bożą ta ściana, powiemy ściana blaszek, ale to w rzeczywistości ściana łez, która ma symbolizować właśnie dzieci nienarodzone. Więc to też charyzmat tego miejsca, mamy potwierdzone już świadectwa, że wiele osób modli się w tym miejscu tak, że Matka Boża działa, przez ręce Maryi jest wyproszony ten cud dziecka, szczególnie dla tych par, gdzie gdzie nie mogą mieć dzieci. Dlatego my też jako takie wotum dziękczynne za poświęcenie Kościoła od 8 grudnia, czy od Niepokalanego Poczęcia rozpoczniemy peregrynację Toruńskiej Matki Życia dla naszych parafian, ale także dla sympatyków, aby parafianie i sympatycy naszej parafii mogli zaprosić Maryję w tym znaku Toruńskiej Patronki Życia do siebie.
29 lat, niespełna 30, to ogromny fragment czasu. Wiele osób, wiele pokoleń, czy kilka pokoleń, które się już przewinęło przez tą parafię, które tutaj przyjmowało sakramenty, wzrastało i kolejne osoby. Na pewno ten moment konsekracji Kościoła, czyli jakby nowy etap w życiu parafii, to jest też spojrzenie z ogromną wdzięcznością za tych wszystkich, którzy przez lata tworzyli wpierw duchowo parafię, ten kościół lokalny tutaj, ale też tych wszystkich, którzy przez lata byli przy parafii, posługiwali tutaj. Myślę tutaj o naszych współbraciach Paulinach, ale też o wiernych, którzy po prostu tworzyli to miejsce i tutaj wypraszali łaski u Boga dla siebie i dla bliskich.
A można tak powiedzieć, bo osiedle, na którym się znajdujemy, to Rubinkowo i kiedy Paulini przyszli tutaj 30 lat temu, to to osiedle wyglądało całkiem inaczej. Przede wszystkim to było osiedle młodych małżeństw i młodych ludzi. Natomiast dzisiaj przez te 30 lat widzimy, że te dzieciaki, które były 30 lat temu, już pozakładały rodziny, powychodziły z tego miejsca, zostali rodzice, więc dotykamy wielki problem też samotności ludzi starszych, którzy są w tym miejscu. Zmieniła się całkowicie demografia, można powiedzieć, tego miejsca tutaj na Rubinkowie. To jest inna parafia, ale w rzeczywistości przez te 30 lat ci ludzie tworzyli tą parafię i do tej parafii też wracają, mimo że mieszkają poza terenów tej parafii, to jednak wracają. Dla wielu ten kościół jest kościołem takim serca i to jest parafia serca dla nich, bo tutaj były początki, tutaj budowali ten kościół przez te 30 lat. Ogromna praca także Paulinów i ojców, którzy posługiwali na tym miejscu. 6 proboszczów, z czego pierwszy zaczynał na tym miejscu i wszczepił ten duchowy testament też duchowej adopcji ojciec Stanisław Jarusz i naznaczył jakby charyzmat tego miejsca, ale także 6 proboszczów tutaj, 50 Paulinów w przeciągu tych 30 lat posługiwało na tym miejscu, jak ostatnio liczyłem, więc wiele dzieł się tutaj dokonało. Parafia szczególna, bo parafia też wspólnot, gdzie swoje miejsce znalazły różne charyzmaty, które są w kościele, począwszy od wspólnot neokatechumenalnych, bo jest 7 wspólnot, które są przy tym kościele i dla tych ludzi to w większości jest parafia serca, ale są też czy domowy kościół, 4 kręgi, czy wspólnota charyzmatyczna, Małe Uwielbienie, czy wspólnota Róż Różańcowych, dokładnie Jasnogórska Rodzina Różańcowa i wiele innych, także dla młodzieży, Gibea, czy Ministranci, lektorzy i tak można wymieniać, więc jest to parafia. Mimo że demografia tego osiedla się zmieniła, to wiele ludzi ciągnie do tego miejsca, do tego kościoła i jest to ciągle żywa parafia, w której obecny jest Chrystus, a ten kościół, ta większa przestrzeń, bo tutaj jak widzimy ten kościół to 500 miejsc siedzących na samym dole, nie licząc chóru, daje nam większą możliwość przyjmowania osób i w rzeczywistości od 26 sierpnia widzimy, że ludzi jest coraz więcej w tym kościele.
Wpisuje się w poczet tych 50 Paulinów posługujących w tym miejscu, 6 proboszczów i niewątpliwie zapisze się w historię tego miejsca jako przełożony proboszcz za kadencji posługi którego dokonało się wpierw przeniesienie Najświętszego Sakramentu i ikony Matki Bożej z kaplicy do kościoła i dokonała się konsekracja, ale na tym przecież nie można poprzestać. I pewnie patrzysz w przyszłość tego miejsca i jak tą przyszłość widzisz? Chciałbyś, żeby to było miejsce jakie i dla kogo?
A myślę sobie, że ja zostałem postawiony tak w takim momencie niespełna 3 lata temu, kiedy miałem zakończyć etap budowy, bo ten budynek jeszcze nie był odebrany, więc kończyliśmy etap budowy i wchodziliśmy bardzo mocno i bardzo szybko z etapem wykończenia kościoła, więc zostało mi to złożone w zaufaniu przez zakon w moje ręce, za co sobie to poczytuję jako pewne też wyróżnienie i zaszczyt, bo kiedy stanąłem przed tabernakulum, które miałem poświęcić ten dzień przed odpustem, zobaczyłem puste tabernakulum, które poświęciłem, a następnie włożyłem Najświętszy Sakrament, to można powiedzieć, że miałem aż ciarki po plecach. Są takie wydarzenia jakby też symboliczne na moje życie i na moje kapłaństwo. I można powiedzieć, że jest to dzieło największe mojego życia, na pewno już większego nie będzie, a przynajmniej na pewno nie będę budował następnego kościoła. Więc to jest takie dzieło, które się zapisuje dziś w moim sercu i mimo, że my mamy kadencję i ja za chwilę odejdę z tego miejsca, to tutaj z całą tak zostawię cząstkę siebie i tak patrzę na to miejsce, jako ja, jako proboszcz szósty z kolei. Natomiast nie można stać w miejscu, prawda? Bo to miejsce wzywa nas do modlitwy, wzywa nas do modlitwy, w której trwamy, czyli modlitwy przebłagalnej, teraz w piątki, połączonej też z koronką do Bożego Miłosierdzia. Wzywa nas do modlitwy przebłagalnej za grzechy przeciwko życiu, ale otwiera się też ta droga charyzmatu Toruńskiej Matki Życia, czyli tej modlitwy za życie, też otoczenia troską, szczególnie rodzin, szczególnie par małżeństw, które nie mogą mieć dzieci, więc jest ta idea, która gdzieś rośnie w moim sercu, która też została zostawiona nam przez naszych poprzedników, aby tutaj powstało w tym miejscu sanktuarium toruńskiej patronki życia.
A propos Maryi, bo nazwałaś ten wizerunek toruńską Matką Życia. Czy jest to wizerunek Matki Bożej w takim ujęciu, w tej scenie zwiastowania niezwykły i szczególny, który jest dedykowany temu miejscu, czy zaczerpnięty był pomysł z innego sanktuarium, czy z innego wizerunku?
Trzeba powiedzieć tak, ten pomysł tutaj dojrzewał, prawda? I pomysł na to miejsce i na wnętrze tej świątyni dojrzewał długo. Był zamysł, aby tutaj w głównym ołtarzu, na tej głównej ścianie była figura Matki Bożej Brzemiennej i ten pomysł też ewoluował przez te lata, jak tu jesteśmy. I jak ja tutaj przyszedłem, to moim pragnieniem było, żeby wrócić do tego pomysłu i żeby tutaj znalazła się w przestrzeni ołtarzowej Matka Boża. I dlatego widzimy tutaj Matkę Bożą, które prawa autorskie mamy tylko my, bo to jest Matka Boża jedyna w swoim rodzaju, bowiem jest namalowana dla tego kościoła przez artystów warszawskich. Natomiast ona była wzorowana na pewnej polichromii z kościoła w Warszawie, prawda? Natomiast nie da się przełożyć w sztuce wizerunku 1 do 1. Natomiast zaczerpnęliśmy, można powiedzieć, z tego wizerunku i stworzyliśmy wizerunek, który przedstawia scenę zwiastowania, kiedy Jezus w takim trójwymiarze, jak patrzy się na ten wizerunek, na tą polichromię, wybija się z tego wizerunku. W tej scenie zwiastowania wychodzi z łona Maryi. Dlaczego toruńska patronka życia? Taki jakiś pomysł się zrodził i możliwe, że się już tak przyjął. Mamy w sanktuarium może było łatwiej, dlatego że mamy przecież w Warszawie na długiej sanktuarium Jasnogórskiej Matki Życia, dlatego jakoś może w tym kluczu ta nazwa toruńskiej patronki życia. Tutaj w tym główny wizerunek to toruńska patronka życia, Maryja w scenie zwiastowania, ale za chwilę pojawią się wizerunki, które są w renowacji, czyli Matka Boża Częstochowska, patronka tej parafii i złączona z zakonem paulińskim oraz Paweł I Pustelnik, a my przecież w charyzmacie tak mamy, że jak budujemy jakikolwiek kościół, to są dwa ołtarze boczne, w którym jest Matka Boża Częstochowska lub Paweł I Pustelnik, jeżeli Matka Boża Częstochowska nie jest w głównym ołtarzu. Ale zawsze kościół jest pod jej wezwaniem. Także my czekamy na ikony. Z wielką symboliką, ze łzami w oczach wynieśliśmy przecież ikonę Matki Bożej z kaplicy. Uroczyście z orkiestrą wnieśliśmy ją tutaj przecież do kościoła 26 sierpnia, więc zawdzięczamy jej bardzo wiele i chcemy, aby ona nam towarzyszyła w następnych latach posługi w tym miejscu.
Powiedzmy jeszcze, jak będzie wyglądał sam dzień konsekracji, jak ta konsekracja Kościoła będzie przebiegała.
Liturgia poświęcenia Kościoła jest jedną z piękniejszych liturgii, które Kościół ma w swoim bogactwie. Będziemy widzieć, że mamy mszę świętą o godzinie 11. To jest jedyna msza, chociaż to jest niedziela, którą będziemy sprawować ze względu na przygotowania. O 10:40 rozpoczniemy przygotowaniami, komentarzami, pieśniami, które mają nas już wyciszyć, przygotować do tego wydarzenia. Następnie ksiądz ordynariusz, ksiądz biskup Arkadiusz na początku liturgii wejdzie i zacznie od modlitwy poświęcenia. Przed tą modlitwą poświęcenia jeszcze ja poproszę o konsekrację tej świątyni, o poświęcenie tej świątyni, ale także przedstawiciele Rady Parafialnej wręczą księdzu biskupowi klucze jako taki znak łączności z całym Kościołem powszechnym tego miejsca, łączności z diecezją. Następnie ksiądz biskup pobłogosławi wodę, którą będą pokropieni wierni oraz ściany kościoła. Wygłosi później homilię, piękna liturgia słowa. Następnie będziemy wzywać wstawiennictwa wszystkich świętych, litanii do wszystkich świętych, tak jak to czyniliśmy przez 9 miesięcy w nowennie przed tą uroczystością. Następnie namaszczenie ołtarza, bardzo symboliczne, zapalenie świec od paschału w kościele, zapalenie światła, bo będziemy wchodzić może nie w mroku, bo o 11, ale bez żadnego światła w kościele. To wszystko będzie się działo na naszych oczach, kiedy położymy obrus na ołtarzu, kiedy zapalimy świece na ołtarzu, kiedy namaścimy ściany na ołtarzu, kiedy przyniesiemy kwiaty, bo tutaj wszystko przed liturgią będzie ogołocone, można powiedzieć, takie suche. I każdy krok liturgii będzie przybliżał nas do tego charyzmatu Kościoła, czyli nakryjemy na początku liturgia, czyli otwarcie, można powiedzieć, ambony, później liturgia eucharystyczna, to wszystko to są wielkie znaki i symbole, które będą powoli wyjaśniane i to wszystko będzie się działo na naszych oczach.
Więc cóż, pozostaje nam po prostu Państwa zaprosić do udziału w tej liturgii, jeśli jest taka możliwość, a przynajmniej do modlitwy za to miejsce, za ten kościół i za tych wszystkich, którzy tutaj się gromadzą.
Oczywiście zapraszamy na to wydarzenie, na tą symboliczną liturgię i wydaje się, że te przygotowania już nam pokazują, że będzie to takie dzieło i takie wydarzenie, przez które będziemy chcieli dotknąć nieba, chociaż tak po części będąc tutaj na ziemi, więc tym bardziej zapraszamy, aby towarzyszyć nam czy fizycznie tutaj, czy przez transmisje, które będą.
A gościem Radia Jasna Góra był
Ojciec Łukasz Kręgiel, proboszcz parafii oraz przeor klasztoru w Toruniu.